Drodzy, nie wiem, czy zauważyliście, jak dzieci i młodzież wychodzą, to pół zboru wychodzi. I to jest dobre. No i w ogóle tęsknimy, żeby było coraz więcej naszych dzieci. Tak patrząc na ten zegarek, on szybko chodzi, dlatego chciałbym naprawdę kilka tylko myśli podać, które chciałbym, żeby zostały gdzieś w naszych głowach. A historia, którą chcę opowiedzieć, związana jest z tym, co przeżywaliśmy na kampie. Niektórzy z was byli. Był czas podczas kampu tegorocznego, czyli zjazdu takiego namiotowego. Ci, którzy może nie zawsze wiedzą, co to jest kamp. W okresie letnim organizowany jest czas, kiedy chrześcijanie, osoby, które kochają Boga, żyją z Bogiem, spotykają się w takim szczególnym miejscu nad wodą. W tym roku był szczególny moment, kiedy były warsztaty pod tytułem Walka duchowa. Nie sądziłem, że taka ilość ludzi jest zainteresowana właśnie tym tematem. I chciałbym podzielić się jednym z wielu, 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 wielu myśli, które wtedy akurat miałem okazję przekazywać, prowadziłem te warsztaty. Nie uda się dzisiaj absolutnie nawet 1/10, ale kilka myśli z tematu, który wtedy podejmowałem. Otóż w Biblii jest taka historia, na którą bardzo różnie możemy spojrzeć. Chodzi mi o Eliasza. Ogólnie znana historia człowieka, proroka, który bardzo był blisko Boga, kochał Boga, wiele, wielkie rzeczy się działy. Okej. Ale w życiu tego proroka były też ciemne strony i dla wielu osób, czytając na przykład, jest niezrozumiałe, jak to jest. Żyjesz z Bogiem, kochasz Boga, masz niesamowite chwile, takie wiecie, bardzo wysoko i nagle po jakimś czasie, wcale niedługim, nie spadasz trochę, ale spadasz prawie na dno. I ktoś powie, jak to jest możliwe? No przecież tak było dobrze, tak było pięknie. Jeżeli niektórzy z nas tutaj siedzący mają takie chwile, że jest dobrze z Bogiem, że jest naprawdę fajne życie, dobrze się układa, ale są chwile, o których chcielibyśmy zapomnieć, słowa, które zostały wypowiedziane, zdarzenia, które miały miejsce, to dobrze, że tu jesteśmy.
W historii Eliasza podam dzisiaj tylko cztery myśli. Łatwo będzie zapamiętać. Zanim te cztery myśli, jeszcze takie wprowadzenie. Pamiętacie ten moment, kiedy jest źle w Izraelu, no i Eliasz jako jedyny, co robi? Gromadzi nie tylko wszystkich proroków Baala, ale i Aszery. I Biblia podaje, że było ich, uwaga, 850 osób. To nie były jakieś, przepraszam za słowo, kmiotki. Słuchajcie, nas tutaj, nie wiem ile jest, ale wyobraźcie sobie, nie 100, nie 200, nie 300, 850. Okej. I mamy ten moment, kiedy wszyscy mówiąc o Eliaszu, co mówią? Stanął, nawet wyśmiewał ich w pewnym momencie, słuchajcie, wyśmiewał tych wszystkich proroków, no że to, co proszą, to jest w ogóle śmieszne, no przecież bogowie ci inni nie istnieją, chociaż wszyscy wierzyli, no i prorocy tych bogów. Zdarzył się spektakularny moment, kiedy czytam, jeśli ktoś ma Biblię, to proszę otwórzmy Pierwsza Księga Królewska, rozdział 18 i werset 38. Przeczytamy fragment, którego nie chcę, byśmy przeoczyli. 18, werset 38. Po wszystkich przygotowaniach, bohaterskim czynie Eliasza czytam takie słowa. Wtedy spadł ogień Pana, strawił ofiarę całopalną z drewna, kamienie, ziemię, a wodę, która była w rowie, wysuszył. I 40 werset. Wtedy Eliasz rzekł do nich: pochwyćcie proroków Baala, niech nikt z nich nie ujdzie. I pochwycili ich, po czym Eliasz sprowadził ich nad potok Kiszon i tam kazał ich zabić. Nie ma nic powiedziane o prorokach Aszery, a więc gdybyśmy tylko wzięli pod uwagę 450 osób, w jednym momencie zostają zabici. Nie, nie, nie męczeni, nie do więzienia. Nie ma. Ogień z nieba i wszyscy zginęli. Uwaga, jeszcze raz, jeszcze raz. Ogień z nieba to nie był żart, to nie była jakaś próbka, jakieś, wiecie, fajerwerki. To był ogień Pana. A następnie 450 poświęconych Baalowi proroków zostaje zniszczonych.
Mało tego, historia podaje jeszcze coś. W pewnym momencie Eliasz był na takiej fali duchowej, zapamiętajmy słowo fali duchowej, na takim poziomie duchowym, że przed Achabem, Biblia mówi, 46 werset, ogarnęła moc Eliasza, ogarnęła moc Pana, bo przepasawszy swoje biodra, biegł przed Achabem aż do wejścia do Jezreelu. Te trzy elementy pokazują, że to nie było takie sobie, to było po prostu coś wielkiego. Ale dobrze, to było. I nagle wiemy, co się potem wydarzyło. Kilka chwil potem, kilka chwil. To nie były tygodnie, miesiące, lata. Rozumiecie? Ogień z nieba, giną prorocy. On biegnie przed Achabem, robi po prostu rzeczy, które są piękne. I nagle, kilka chwil potem, czytam werset drugi 19 rozdziału. Wtedy Jezebel wyprawiła gońca do Eliasza z takim poselstwem: to niechaj uczynią bogowie i niechaj to sprawi, że jutro o tym czasie uczynią z twoim życiem to samo, co stało się z życiem każdego z nich. Zląkł się więc i ruszył w drogę, aby ocalić swoje życie, i przyszedł do Berszeby, która należy do Judy, i tam pozostawił swojego sługę. Sam zaś poszedł na pustynię o jeden dzień drogi, a doszedłszy tam, usiadł pod krzakiem jałowca i życzył sobie śmierci, mówiąc: dość już, Panie, weź życie moje, gdyż nie jestem lepszy niż moi ojcowie. Pierwsza myśl, którą chciałbym podać: ocalić swoje życie. Ja rozumiem, że Jezebel, w słowo Jezebel włóżmy każdą istotę, każde zdarzenie, każdą sytuację. Włóżmy, proszę, Jezebel to jest symbol. Znaczy wtedy to nie był symbol, ale w Jezebel włóżmy. Ja rozumiem, że Jezebel ma prawo mówić. Ja rozumiem, że Jezebel ma prawo straszyć. Ja rozumiem, że Jezebel jest realna, ale jednego nie rozumiem. Jak można uwierzyć, że bogowie, na których się powołuje Jezebel, przez Eliasza przyjmowani są, że oni mogą coś zrobić, skoro przed chwilą wyśmiewał ich? Czy zrozumieliśmy tą frazę, bo chcę rozwinąć i pójść dalej. Jak można uwierzyć słowom Jezebel, która powołuje się na bóstwa, na bogów, których on przed chwilą wyśmiewał i nic nie byliby w stanie zrobić, bo są martwi, bo są po prostu nierealni, więc dlaczego? To jest ciekawe pytanie.
Czy ktoś z nas miał takie zdarzenie, że wręcz po wodzie chodziliśmy w Panu, że było to po prostu tak potężne, dobre doświadczenie, a za chwilę ty nie poznajesz swojego postępowania i mówisz, czy to naprawdę u mnie się teraz to dzieje? Byłeś tu, byłaś tu, a teraz tu i przepraszam za słowo, bo nie chcę nikogo obrazić, byle co sprawiło, że nagle uwierzyłem opcji, która przed chwilą była zwyciężona. Można byłoby na ten temat sporo, ale ja dzisiaj chciałbym, że cokolwiek by nie było, Jezebel ma argumenty. One są głupie, one nie są realne, one są w zasadzie takie krótkie, ale ona ma argumenty. I zadziwiające jest to, bo ja rozumiem, że ci bogowie pokazaliby wcześniej, rozumiecie wszystkim, jak są mocni, co potrafią, jaką mają władzę. Ja to rozumiem, że można się kogoś przestraszyć. Ja to rozumiem. Ale jeżeli kilka chwil pokonałeś ich wszystkich, a teraz życzysz sobie śmierci? Chciałbym zadać pytanie, te pierwsza myśl, ocalić swoje życie. Czy wiecie, że tutaj w Biblii występuje jeszcze raz to stwierdzenie ocalić swoje życie? Jak człowiek ocala swoje życie, a jak traci swoje życie? Chciałbym zadać pytanie jeszcze raz. Jak można ocalać swoje życie, ale jak można je ratować? Pan Jezus odpowiedział na to pytanie. Kto chciałby zachować swoje życie, utraci je, ale ten, kto utraci dla mnie, to je zyska. Odpowiedź na pytanie, jak ocalamy i jak tracimy życie, jest następująca. Wszystko, co chcesz zachować, co chcesz ocalić, albo czego nie chcesz tracić, ale w końcu tracisz, związane jest tylko z jednym słowem. Tylko jednym. Tylko jednym. Poświęcenie się czemuś. Jeżeli chcesz coś zyskać, poświęcasz się temu. Jeżeli chcesz to stracić, też się temu poświęcasz. To znaczy, poświęcasz się czemuś, co nie ocala twoje życie. Biblia nigdzie nie mówi, że my możemy ocalić swoje życie. Eliasz powiedział bardzo głupie zdanie. Jeśli ja ciebie nie uratuję, jeżeli Bóg nie uratuje, jeżeli On... Pamiętacie Daniela?
W ogóle w Biblii kilka jest historii, gdzie ludzie chcieli ocalić swoje życie. Kto z was pamięta jakąś historię, że mężowie Boży, tak stający wysoko, chcieli ocalić swoje życie? Jakie to głupie, ale jakie to ludzkie, ale jakie to życiowe. Pamiętacie Mojżesza? Pamiętacie Jakuba? Tego, który uciekał od brata, ale Jonasz sam w sobie. I ciekawe, że jeden pod krzakiem siedzi i drugi. Pamiętacie, że Jonasz też siedział pod krzakiem? No tamten rycynowy, tutaj jałowca. Pierwsza zatem myśl, którą, drodzy, chciałbym krótko podać. Jeśli chcesz zachować swoje życie, jakby to powiedzieć, nie walcz o to życie. Nie szukaj tego, by wszelkimi sposobami, jak to ktoś powiedział, no najważniejsze, żeby może 90, 100 lat przeżyć. A gdzie jest powiedziane, że to jest mój cel? To nie jest cel człowieka. Cel człowieka to jest ułożyć sobie życie, nawet gdybym miał 70, a może 50 lat, a może 30. Ja nie wiem. Wszystko nie ma znaczenia, jeśli nie ma znaczenia w Bogu. Druga myśl, którą znalazłem, 5. werset 19 rozdziału. Potem położył się i zasnął pod krzakiem jałowca. Lecz oto dotknął go anioł i rzekł do niego: wstań, posil się. Potem werset 7 mówi: wstań, posil się, gdyż masz daleką drogę przed sobą. Wiecie co ja bym oczekiwał? Powiedzcie, czego byście oczekiwali? Jest źle. Bóg wie, że Eliasz poszedł i mówi niedorzeczne słowa. Uwaga, podchodzę do takiego jegomościa i mówię: słuchaj, musisz zacząć czytać Biblię. Musisz zacząć się modlić. Powinieneś może jakiś post zrobić. No i oczywiście nic w tym złego. A on mówi i jeszcze przygotowuje i daje mu jedzenie. Trochę dziwna postawa Boga. Uwaga, ten zbłądził duchowo, a Bóg daje mu jedzenie. Przecież grzech Eliasza nie był na poziomie jedzenia. Znalazłem taką oto myśl. Ale żeby jeszcze zanim to, pamiętacie postawę Jezusa? Jak zniechęceni byli uczniowie po śmierci Pana Jezusa? A Pan Jezus po zmartwychwstaniu co zrobił? Zrobił im wykład: kochane moje dzieci, zacznijcie się modlić, zacznijcie. Ty, on im jedzenie przygotował.
Ale ciekawe, o co tu chodzi? Dlaczego nie było jakiegoś podniesienia duchowego, jakiegoś kazania? Ty, daję im jedzenie. A może tu chodzi o taką oto rzecz, że Pan Jezus i Bóg troszeczkę inaczej wymykają się spod pewnych kanonów myślowych. Ja Boga nie tylko uwielbiam wtedy, kiedy mamy pieśni, chór zaśpiewa, piękna atmosfera, czytamy Biblię, ale zauważam, że Bóg, Pan Jezus jest w bardzo przyziemnych, normalnych sprawach. I że daje mi często to, o czym bym nawet nie pomyślał. Eliasz wtedy nie potrzebował kazania. On wie, co się tam wydarzyło. On nie potrzebował wyprostowania. On potrzebował łaski. A ta łaska była w postaci jedzenia. Ja ci daję jedzenie. W ogóle chleb zawsze był symbolem czegoś wielkiego. Bardzo mi się to podoba, że ja nie tylko jestem głodny Boga jako Boga, bo ogólnie jestem, ale żeby coś zrozumieć, On daje ci coś prostego. Gdzie ja nagle oczy, Panie Boże, to tak Ty mnie nie tak nie, ale dajesz mi coś innego. Dwa razy mówi, zjedz. Ale kocham Boga za to. Nieraz nie jest potrzebne kazanie. Nieraz wcale nie jest potrzebne jakieś górnolotne słowa. Zjedz, połóż się, wyśpij. W tym znajdziesz Boga. Kiedy się posilił, 8 werset, <laughs> to jest w ogóle temat. 40 dni, 40 nocy, słuchajcie, szedł. No właśnie, coś takiego. Tu jest, jeżeli Bóg coś daje od siebie, to słuchajcie, to jest taka energia. To nie chodziło o to, że ten chleb w ogóle nie wiadomo co on tyle miał, wiecie, witamin i jakichś mikroelementów, że teraz słuchaj, on dobrze się najadł, no i ma siłę. Nie, Eliasz wtedy zobaczył, że to, co mu Bóg dał, nie kazanie, nie jakieś przeczytanie wielu wersetów, tylko dał mu jedzenie i mówi: Eliasz, zobaczysz, co się teraz będzie działo. Idź. A on, ty, bez zmęczenia 40 dni i 40 nocy. Ale to jest fajne.
I wtedy jest taka myśl, to pamiętajmy, Bóg powiedział do niego największą myśl. Potem mówi, wyjdź i stań na górze przed Panem. Tam był, wiecie, ten wicher, wiatr, trzęsienie ziemi, ale potem był ten cichy głos. I wiecie co? I tu podoba mi się najpiękniejsza rzecz, którą chcę, byśmy mieli w głowie. Bóg w ciszy, zresztą Biblia mówi wiele o ciszy, powiedział do niego, zadał mu pytanie, na które dwukrotnie Eliasz źle odpowiedział. Jeszcze raz. Bóg zadaje najprostsze pytanie, już nie ma prostszego pytania na ziemi, które brzmi, co tutaj robisz? Eliasz dwukrotnie nie odpowiada na pytanie Boże. Znaczy odpowiada totalnie inaczej. Uwaga, ktoś pyta na przykład mnie, nie, Andrzej, co tutaj robisz? W tym momencie. Słuchaj, Janek, Franek, Zosia, Marysia, ja tutaj stoję i w tym momencie głoszę Słowo Boże. Okej. Ktoś pyta, Michał, co tutaj robisz? Co byś odpowiedział? Nie, nie kombinuj, tylko powiedz krótko, co robisz tutaj?
Teraz zmieniamy slajdy.
Dziękuję. Czy zauważacie, że gdyby dzisiaj nas ktoś zapytał, ale bez kombinowania, co tu robisz? Tu, tu, teraz. Siedzę, słucham kazania. Siedzę, myślę o niebieskich migdałach. Siedzę, zastanawiam się, co w domu. Siedzę, zastanawiam się, czy pies jest najedzony. Czy zgodzicie się, że można tak odpowiedzieć? Eliasz ani razu nie odpowiada Bogu na najprostsze pytanie na świecie. Eliaszu, co tu robisz? <laughs> W domu przeczytajcie sobie, Eliasz kombinuje i odpowiada kompletnie nie w punkt. To pytanie, co robisz, oznacza jedno. Powiedz, gdzieś się zapędził. Powiedz, czy to jest to miejsce, które jest ode mnie? Powiedz, w ogóle jaki masz plan? To samo pytanie, ale w innym układzie. Pamiętacie, jak zadał Bóg Adamowi i Ewie? Ale wtedy Adamowi. Adamie, Gdzie jesteś? No ktoś powie, Boże, ale pytanie zadałeś, no Boże, po co ty zadajesz? No przecież wiesz, że on jest w ogrodzie, pod krzakami, schował się, wiesz, ale Bogu nie o to chodzi, gdzie ty jesteś. Co jest tu? Gdzieś ty się zapędził. W ogóle jakie ty masz plany? Tu, wiesz, ładnie krawacik, koszuleczka, tu sukienusia, nie? Marysia, powiedz, gdzie ty jesteś? Co ty tu robisz? Eliasz wiedział i wtedy, słuchajcie, ta trzecia myśl, która mi bardzo jakoś tak pomaga, bardzo często Bóg zadaje mi to pytanie. Andrzej, co tu robisz? Nie, co robisz fizycznie? Malujesz, idziesz, robisz. Nie, nie, nie. W tym pytaniu powiedz, co tutaj robisz? Jest myśl, czy to jest to miejsce, o które chodziło nam albo mi, twojemu Bogu? Wiecie, że nie o to chodziło? Dlatego, że kiedy Bóg nie dyskutuje z Eliaszem, on mu tam, wiecie, gada jakieś dziwne rzeczy, a on, Bóg powiedział w wersecie 15, i to jest ostatnia myśl, rzekł do niego, idź, udaj się w drogę powrotną. Eliaszu, bo wiesz, o co chodzi? To nie jest miejsce, które ja zaplanowałem dla ciebie. Jest taki moment, kiedy człowiek się zapędza, rozwija wszystko, w ogóle ma tyle planów, a Bóg mówi, powiedz, co ty tu robisz? Powiedz naprawdę, co ty tu robisz? Ktoś powiedział, że jeżeli to, co robię, nie jest Bożym miejscem, to bardzo mocno wyprzedziłem Boga. Ale Bóg mówi, no to się wrócimy. Uwielbiam w Bogu, wiecie co, że On mówi, wróćmy się. Wróć. Zawróć. Będziesz w takim miejscu, gdzie będziesz mocny. Wiecie, co Eliasz, kiedy się przestraszył, Jezebel powinien zrobić? Zgadnijcie, co wtedy, kiedy ona głupoty mu opowiadała? Bóg wtedy powinien usłyszeć słowa Boga. Eliasz, co ty tutaj robisz? Pójdź na górę. Pamiętasz, co tam się stało? Kiedy człowiek nie wie już, co ma zrobić, wróć do miejsca, gdzie Bóg był obecny.
Kiedy na kampie kilka osób powiedziało, uwaga, cytuję, dokładnie to słowo, które tutaj przeczytaliśmy. Mam dość. Ludzie, którzy przychodzili na nabożeństwa, czytali Biblię, śpiewali, modlili się, ale kiedy była atmosfera, kiedy w końcu zdjęli swoje szaty, cudzysłów, nagle dali prawo, znaczy daliśmy sobie prawo, żeby nie być ładnie poukładaną istotką. Istotka, która mówi, ojej, jak ja kocham Boga, ojej, jak mi się fajnie wszystko układa. Ludzie płakali, rozdzierali swoje serca i wielu z nich mówiło, ja mam już dość. O co to, bo jakbyś się modlił, jakbyś kochał Boga, to... Aha. A może trzeba było mu dać wtedy jedzenie. Pośpij, zjedz. Cztery myśli brzmią: ocalić swoje życie, nie ocalaj go, bo je stracisz. Drugie, zjedz, wyśpij się, posil się. Nie bądź bohaterem, który może gra. Po prostu zjedz. Trzecia, co tu robisz? Nie, nie, nie co robisz. Co tu robisz? Czwarta, ja wiem, że to nie jest twoje miejsce. Wróć. Tam, gdzie był Karmel, a tam było twoje podniesienie i wszystkiego, co jest Boże. Zatem Eliasz, wiecie, co zrobił? Zaczął misję dopiero wtedy. Pamiętacie, co on potem zrobił? Dopiero namaścił dwie osoby i Elizeusza, który potężne rzeczy robił. Zrobił to Eliasz, bo był prawdziwy. Niech Bóg nam błogosławi i da nam normalne życie z Bogiem. Te cztery myśli niech będą w naszym serduszku. Amen.